Siemanko, witam na kanale. Druga tura testów Battlefield 6 i dodana nowa mapa, zaraz po tej pokażę, nowa mapa Empire State i tutaj na tej mapie, która już była, ogrywamy w tej chwili szturm. Jeden z lepszych trybów battlefieldowych, dlatego że w porównaniu do tych wszystkich innych trybów, to tam jest na przykład duże zamieszanie, dużo większe zamieszanie przez to, że dużo więcej ludzi można mieć na plecach. Dajmy na to, przejmujemy 5 punktów, tak, i musimy cały czas rotować do flag, znaczy nie musimy, ale w większości rotują każdy do flag, na kille i tak dalej. A tutaj mamy prostą rozgrywkę, mamy 2 punkty przejąć, mamy uzbroić jakieś elementy, tak, jeżeli wybuchną, tak, no to mamy następną część mapy odblokowaną i lecimy, tak jak tutaj widzicie, siedzę sobie w czołgu do góry. Naprawdę fajnie to wygląda, fajny dźwięk, takie echo zajebiste. I pomagamy tu, żeby ktoś podłożył. Na przykład jest tu jeden z graczy akurat, podkłada C4 i teraz bronimy, żeby to zdążyło wybuchnąć, tak? Później punkt A, tak samo. No i pierwsze wejście na mapkę Empire State, tu akurat podbój, ta mapa jest szersza, jest większa, tak? I możemy się przejść po niej, zobaczyć, jak ona naprawdę zarąbiście wygląda. Ten mościk rozwalony w 3 pi. Można sobie troszeczkę tam przejść, nawet trochę pod most, ale nie wiem, czy jest sens jakikolwiek. Wygląda to świetnie. Szkoda, że tam nie ma wejścia jakiegoś na most. Zastanawiam się, która mapa będzie wykorzystana do trybu... Która mapa będzie wykorzystana do trybu Battle Royale. Bo jeżeli na przykład by było coś w rodzaju Empire State, ale nie mogliby dać takiego większego miasta, musieliby wymyśleć to miasto, bo by było, wiecie, antyterrorist. Nie mogą coś takiego, bo jakby zbudowali miasto na zasadzie całego Brooklynu gdzieś tam i czy tam okolic, to no wiecie, o co chodzi, nie? Ktoś by mógł trenować na tych mapach. Samochód, nie mogłem zamknąć drzwi niestety. Zamknij drzwi, otwórz drzwi, ale niestety się nie ruszają. No jak to beta, nie? No, pierwsze podejście do mapy trzeba poznać. O, tutaj mamy, z tego co widziałem na streamach u chłopaków, którzy grali betę, tak, tą tam w Ameryce. To właśnie ten element zapamiętałem. Można się przejść trochę kawałek pod ten most. Na ile było to chociaż troszeczkę odwzorowane, bo to wygląda bardzo fajnie. Jak daleko jest miasto? No są tam miasta w oddali, widzicie? Jest tam wieżowce, wszystko.
Ale tekstury, nie, tutaj pod tym mostem te tekstury tych worków takie średnie, nie?
To jest dobrze, nie? Jest inżynier, let's go. No i tutaj ta mapa ta na tym Brooklynie, na B.
No i tutaj mamy szturm na mapie Empire State. Tutaj nie pamiętam, czy mamy... Tutaj mamy obronę. Także mapa na starcie tutaj naprawdę bardzo dużo wybacza, pozwala na wejście naprawdę na różnych poziomach, prawo, lewo. Jeżeli się nie ogarniesz, nie pamiętam, czy to była pierwsza tutaj gra moja, czy już druga. Chyba druga, bo już wiedziałem, gdzie się ustawić. Tu słychać było ludzi. O, zobaczcie, gościu wchodzi i nic nie widzi. Dzień dobry. Bioderka GPX, czy jak się nazywa ta brońka, nie pamiętam. O, ten mi się tutaj odrodził, zobaczcie. Odrodzi mi się gościu na mnie i nie wiem, co się dzieje. Fajny element podnoszenia, każdy cię może podnieść. To jest duży plus. Empire State naprawdę fajnie wygląda. Tutaj w ogóle żadna kulka go nie trafiła.
Na mapie to są w Battlefieldzie ogólnie kille nie znaczy najważniejsze.
O.
Ale
I całą lewą stroną są zawodnicy. Tak można zobaczyć. Tutaj ogólnie mamy możliwość bronienia tutaj tego wejścia, ale zaraz jest tutaj wyjść drabina. Więc oni mogą wejść. Jak wejdą do góry, to to jest troszeczkę pozamiatane. Parapet mi zasłonił. Zaciąłem się. Get it out. Dobra, let's go. Punkt A. Jest tak jakby w piwnicy garażu. Tutaj zrąbałem. No, tutaj zrąbałem. To jest ta inna gra. Patrzę, gdzie on jest, gościu, a gościu się schował nade mną, dosłownie nade mną. Nie wiedziałem, gdzie on jest. Ten nie zaznaczył.
nie widzę, kurwa, gdzie on jest?
Gdzie on jest? A oni tam sobie siedzieli, zobaczcie.
Leży. O!
Pierwsze podejście do MCX-a, GPX-a, nie pamiętam, jak ta broń się nazywała. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemna broń. Tutaj kolega, dziękuję kolego, prorok, wyprorokował ją totalnie, nie? A i dostałem C4, które wiedziałem, że wcześniej podłożyli. No i dupa.
W takiej odległości strzelba nie zabija, nie?
Dobra, lecimy po następny. Ten punkcik jest do góry. Fajnie to wygląda. Tutaj mamy klatki schodowe. Tutaj chyba zrobiłem parę killi ładnych.
Zaraz zobaczymy zresztą. Mapka wygląda naprawdę dobrze. I co do trybów, jest szturm, jest też normalny podbój. Chyba grałem na samym początku, ale nie pamiętam. Brakuje trybu Squad Deathmatch. Miał być, ale możliwe, że po prostu włączą go albo jutro, albo w sobotę, bo na razie Squad Deathmatchu nie ma. Czyli 4 drużyny po czterech. 4 drużyny po czterech. Nie ma tego po prostu na razie. Zobaczymy. O, za plecami mi ktoś... Za plecami mi ktoś wlazł, nie? A ten nie podnosi. Też nie podnoszą. Tutaj dwóch było. Przyszli, rozbroili. Patrzcie. Przyszli, rozbroili. Nie podnieśli. O, ale te granaty czasem się dziwnie rzuca, jakby powietrze, nie? Rzucasz jakby tak niedoważony granat, nie? A, to nie ta gra. A, zabrakło mi, zabrakło mi. Trzeci był tam na prawej stronie, zabrakło mi. Możliwe, żebym ubił trzech pod rząd. Tutaj, jeżeli trzymasz na tych schodach ten punkt, trzymałem go sam w którejś grze i naprawdę bardzo dużo można było tam zrobić, nie? A, ła, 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 ła. Ślizg jest fajny, bo na ślizgu ludzie cię mało co...
Co jest z tą grą?
Coś mi zabrakowała, no coś nie poszło.
Widzieliście to?
I nie zaliczało strzelań, ale widzę tutaj na przykład, że rzeczywiście nie strzelało. Ja nawet trzymałem strzelanie, ale nic nie szło. Tutaj gościu cały czas siedzi, a oni nie wiem, co robią. Dobra. Wiedziałem, że tam jest gościu. Przekaźnik jest, o, następni, tam z tamtej strony, patrzcie. Chodzą, gościu czeka na odrodzenie, siedzi na kampie. I zamiast coś ogarnąć, to nic nie robi, nie? O, po drugiej stronie siedzą. Oni zamiast podchodzić pod punkt i go uzbroić, to oni kile robią, wiecie? No, ten wiedziałem, że tu idzie. Nie ma podkładania.
W mojej warcie.
Patrzcie, rzucają się, żeby gościa podnieść, nie? Wystarczy stać w punkcie. A oni zamiast podkładać, to oni sobie naprawdę siedzą w punktach i kile robią. Niepotrzebnie się ruszyłem z tamtego punktu, bo był zarąbisty. No o, patrzcie, gościu dostawał kill, dostawał, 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 ale widać było po znaczniku, że tam nic nie schodziło, nie?
Kontrastowo wygląda naprawdę bardzo pięknie, ale w niektórych momentach, tam gdzie jest dużo dymu, w niektórych miejscach, na niektórych mapach, a to jest beta dalej, trzeba pamiętać. O, Baba Jaga zginęła. Trzeba pamiętać, że no, gdzieś te tekstury jeszcze nie są wszystkie dobrze zrobione. Nie są, po prostu nie są. Ajajajajajajaj. No i shotgun też nie. Tutaj akurat nie jest chyba shotgun, automatyczny shotgun.
Dalej jest bardziej.
P36 karabin. Ale shotgun jest strasznie mocny. Następny punkt i ostatnia część tego punktu jest przy ulicy, przy sklepach. Tutaj można zobaczyć sobie. Lewo, punkt w dziurze. Fajne, fajnie pomyślane, nie? Fajnie pomyślane.
Dziękuję, dowiedzieliście. Ale była jazda.
Dobra. I drugi jest tam w sklepie na drugiej stronie. Najlepiej gdzieś tu po lewo przytrzymać punkty, bo są dość wąskie i nie przejdą ci za plecach. Jeżeli na przykład jacyś twoi koledzy wypuszczą się za daleko do przodu, na środek i nikt nie patrzy na mapę, że z tyłu nikogo nie ma, to wystarczy, że jeden tu z tyłu przejdzie na plecy, bo nikt nie patrzy i jest pozamiatane, nie? Powiem, że czasem kropka na środku mi przeszkadza więcej niż pomaga. Zobaczcie, czasem naprawdę dużo trzeba strzelać, strasznie dużo z niektórych broni, nie? O, zapominam, że się da kłaść. A to o tym to cały czas zapominam.
Zawsze na swoim.
Dobra, podłożyli, podłożyli i jesteśmy od środka. Baba Jaga. O, chcę podłożyć i na przykład ktoś by mógł mnie wspierać, nie? Nie ma tego wsparcia. Wchodzą z tamtej, wchodzą z tamtej. Na przykład masz kolegów, którzy siedzą na kampie gdzieś w rogu. No na szturmie tutaj, na tej mapie jest tak wąsko, tak mało miejsca, że widzisz bardzo mały odcinek punktu i snajper nie pomoże. Tutaj nie wiem, o co chodziło. O, tutaj punkt nad A do góry, można wchodzić sobie. Jest tam dużo ludzi. O, pompa. No i pompa w ogóle z opóźnieniem zadziałała. Nie wiem, co się stało, ale straszne opóźnienie. To mnie zabiło, ale...
Tam się młody pytasz.
Albo nie wiem. Może coś spadła mi cegłówka na głowę. Możliwe całkiem. Rozbroili. Oni tutaj cały czas do góry byli. Tutaj, tutaj, tutaj.
Directly up on the building.
W czasie gry nie zawsze zauważę, że tam pełno ludzi, nie? O, zapomniałem się położyć.
Powinienem się bo ja na
Znowu to samo. Mapka Empire State wygląda naprawdę fajowo. Tutaj powinniśmy obronić ten punkt. Ja zaraz znajdę takiego... Zobaczyć. O, pięknie. Jeden drugiego. Dostał. Obie.
Są, jest oryginalny do ABI, jest ABI Polska, Arena Breakout Polska.
<laughs> Tak, tutaj powinniśmy ogarnąć. Ogarnąć te punkciki. Wygwożdżenie. Wygwożdżenie to ci podpala, nie możesz się ruszać. Co to poleciało? Kurwa, jakie sprężyny. Zabiłem gościa, bo auto wybuchło. To jest elegancko. Każde auto powinno wybuchać. Tutaj na przykład biała furgonetka, może podchodzisz do niej, a tam pisze, żeby zamknąć drzwi, ale drzwi na razie się jeszcze nie ruszają, więc beta jeszcze wszystkiego nie wprowadzili. Czekaj ostrożnie, czekaj, jest tam pełno ludzi było w środku. Czekam, czekam, bo znowu idzie cały team, nie? Zaczynam podchodzić, a się okazuje, że cały team idzie znowu z tyłu, nie? Jedni muszą rozbrajać, drudzy muszą pilnować, tyle. Dr. Rock. Rock steady. No i tutaj przy tym, jak podjechałem gościa, nie? No
Zajeżdża, no troszeczkę.
kurde, no, że on nie zginął. To jest ciało bardzo mało. Ciało bardzo mało zadaje. Dobra, co my tam mamy? Obrona. Tutaj szturmowiec ma dwie bronie, to jest plus. Na tym trybie. Także na tym trybie, na niektórych trybach. Jak jest druga broń, naprawdę dużo załatwia. W przypadku, kiedy tracisz ammo. Bardzo mało graczy w ogóle biegało na szturmie z możliwością uzupełnienia amunicji. Bardzo mało. Prawie wcale, nie? Nie wiem, o co chodzi. Co jakiś czas mi się kończyła amunicja, strzelając się nie mogłem nic zrobić, nie? Ole, ole. Baba Jaga. Baba Jaga się zdenerwował, bo dostał z wyrzutnika, z granatnika w łeb.
Zajeżdża.
I to jest movement kodowy, to prawda. Trzeba się nauczyć, jak daleko się człowiek ślizguje. A i dostałem już, no co. Baba Jaga w plecy umie tylko strzelać.
Yeah.
Zwycięstwo. Dobra, teraz.
Klatkę dostała.
O, tutaj król kontrast na
No nic. Zapraszam. Od czwartku do niedzieli beta jest dla wszystkich otwarta. Zapraszam na szturm. Czekam jeszcze na skład deathmatch. No i widzimy się na polu walki. Teraz jak chcecie, to sobie pooglądajcie jeszcze kawałek.
cało.
Spacerka.
Dobra, grajmy. Chodzisz na TP, nie ma flag? Dobrze, to też tak nie przyjdzie. Ale dźwięki się polepszyły.